Jeśli myślicie, że Mercedes klasy V jest lepiej wygłuszony niż T6, którą pokazywałem w ostatnich dwóch filmach, to macie dobry przykład, właśnie V wjechała na audio plus takie podstawowe wygłuszenie. Zobaczcie, mamy zdemontowany boczek tapicerski drzwi. Tu była taka folijka, taka pianka, którą usuwamy zawsze, to jeszcze nie jest doczyszczone, bo kręcę na szybko. To będzie zamknięte, przymknięte, wszystko wygłuszone, tak samo dokładnie jak widzieliście to na T6. Ale zobaczcie, że tutaj też nic nie ma. Zobaczcie, nadkole, te blachy, tutaj wszystko pod spodem, nic tutaj nie ma. Zaraz Wam pokażę tapicerki. Zobaczcie, co jest na tapicerkach. I jeszcze czasami, w zależności od wersji na nadkolu, tutaj w tej wersji nie ma nic na nadkolu. Jak widzicie, jest puste, gołe nadkole. Czasem jest, w T6 była taka pianka z takim kauczukiem u góry. Tutaj w V-ce czasem ona się pokazuje, tylko jest taka jeszcze bardziej skromna niż w T6. Także jak widzicie, po rozebraniu okazuje się, że te samochody, mimo tego, że no jest to luksusowy van tak naprawdę, no nie ma nic lepszego od V-ki do takiego podróżowania w kilka osób w środku, większej ilości osób, no ale wygłuszenia nie ma. Nic. Pokażę Wam jeszcze tapicerki. Tapicerka drzwi przednich, jak widzicie, jest taka osłona z fryzelinki. Ona nie służy wygłuszeniu, ona służy temu, żeby ta tapicerka przyciśnięta do poszycia drzwi nie rezonowała gdzieś tutaj, coś się nie odezwało. Ale jak ją ściągniecie, tutaj w środku nic nie ma. To jest sam plastik, mnóstwo tutaj szyć plastikowych elementów ze sobą, to wszystko się zachowuje dokładnie tak, jak teraz słyszycie i to wszystko trzeba, tak jak na T6 Wam pokazywałem, wygłuszyć, bo niczego nie ma. Pokażę Wam kolejny element. Tapicerka drzwi bocznych, przesuwnych. Też jest ten kawałeczek fryzelinki, też z tego samego powodu, jak ściągniecie, nie ma nic, nie ma żadnych tutaj mat, niczego, a zobaczcie, ile tutaj jest poszyte, ile tu jest elementów między sobą połączonych, które mogą wpadać w rezonans. No i oczywiście nie ma żadnej bariery, ani tam, ani tu, czyli ani na poszyciu blaszanym, ani na poszyciu plastikowym. Tak jak Wam tłumaczyłem, wiele warstw nakładamy, żeby to się zmieniło, a tutaj nie ma nic. I teraz macie element boku, czyli tam, gdzie jest nadkole samochodu z tyłu. Tutaj siedzą pasażerowie obok tego boczku, mają obok siebie nadkole i przez te nadkole najwięcej się dostaje. To jest taki newralgiczny punkt w samochodzie w V-klasie i T6, gdzie tutaj jest taka, tak jak my mówimy, gitara, w której to wszystko rezonuje. I potem dostaje się do środka samochodu i mamy takie buczenie z tyłu, które jest bardzo nieprzyjemne. No i to jest dlatego właśnie, że tutaj niczego nie ma. Widzicie, to nic nie jest wygłuszone. Znowu są te takie kawałeczki fryzelinki, które jest tylko po to, żeby się oparł ten element o poszycie samochodu, ale nie żeby coś tutaj wygłuszyć. Żeby wygłuszyć, żeby wyciszyć, nie ma nic. I w VC, i w T6 widzieliście bardzo podobnie. W T6 nawet były te materiały takie bardziej ambitne, bardziej gęste, grubsze, z trochę lepszego materiału niż taka zwykła fryzelinka. Także T6 tutaj idzie do przodu w stosunku do V-ki. Takie dziwne spostrzeżenie jak dla mnie.